W naszym życiu są pewne niezależne prawa, które podlegają wszystkiemu, co istnieje. To nie są prawa stworzone przez człowieka, ograniczone czasem lub geografią, ale prawa kosmiczne, ponadczasowe i uniwersalne. Nie rządzą twoimi działaniami groźbą kary, ale prowadzą twoje życie ku większej mądrości i spełnieniu. Ukształtowały twoją przeszłość i będą kształtować twoją przyszłość, ale co najważniejsze, mogą oświecić twoją teraźniejszość. Zgłębiając te uniwersalne prawa, możesz znaleźć nie tylko wiedzę, ale także wgląd, nie tylko informacje, ale transformację. Prawo boskiej jedności. Ta zasada oznacza, że wszyscy jesteśmy połączeni, że wszyscy jesteśmy częścią boskiej, nieskończonej energii, która jest znacznie większa niż nasze indywidualne ja. Uczy nas, że każda akcja, każda myśl, każde słowo, które wypowiadamy, nie jest ograniczone do peryferii naszego indywidualnego istnienia, ale rozbrzmiewa przez wszechświat, wpływając na całość. To zrozumienie, że twoje życie, moje życie i całe życie jest ze sobą połączone i współzależne. Rozpoznając prawo boskiej jedności, rozumiemy, że nikt nie jest sam. Jesteśmy w tej podróży razem. Nie jesteśmy tylko kroplami w oceanie, ale oceanem w kropli. Ponieważ wszystko, co widzimy, czujemy i doświadczamy, jest przedłużeniem tego samego boskiego źródła, miłość, dobroć i współczucie stają się logicznymi reakcjami na wszystkie interakcje. Chodzi o traktowanie innych z takim samym szacunkiem i troską, jakiej byś sobie życzył. Zrozumienie, że zranienie kogoś innego to zranienie samego siebie, jest esencją złotej zasady. Traktuj innych tak, jak chcesz być traktowany. Jak możemy zastosować tę zasadę w naszym codziennym życiu? Zacznij od rozpoznawania boskości w każdej napotkanej osobie. Traktuj każdą interakcję jako okazję do wyrażenia życzliwości i zrozumienia. Gdy mówisz, niech Twoje słowa odzwierciedlają Twoje zrozumienie tej jedności. Gdy słuchasz, rób to z empatią wynikającą z wiedzy, że wszyscy jesteśmy gałęziami tego samego drzewa. Prawo wibracji. To prawo sugeruje, że wszystko w naszym wszechświecie, od największych galaktyk po najmniejsze cząstki, wszystko, w tym Twoje myśli i uczucia, działa na określonych częstotliwościach lub wibracjach. Nic nie spoczywa, wszystko jest w ruchu, nieustannie wibrując i rezonując na różnych częstotliwościach. Jeśli chcę więcej pieniędzy, muszę dowiedzieć się, jaka jest wibracja lub uczucie pieniędzy i spróbować dopasować tę częstotliwość.
Jeśli chcę poczuć miłość, muszę wibrować na częstotliwości miłości, która jest najwyższą częstotliwością. Jeśli chcę konkretnej osoby w swoim życiu, oboje musimy być dostrojeni do tej samej wibracji lub częstotliwości. Aby użyć tego prawa do manifestacji swoich pragnień, musisz dopasować swoją wibrację do tego, czego pragniesz. Jeśli chcesz być wśród gwiazd, musisz najpierw poczuć się jak gwiazda. Rozpoznanie tego prawa zmienia sposób, w jaki postrzegamy siebie i nasze miejsce w świecie. Nie jesteśmy tylko fizycznymi bytami nawigującymi przez życie. Jesteśmy istotami energetycznymi wibrującymi na określonych częstotliwościach, a te wibracje wpływają na nasze doświadczenia, interakcje i rzeczywistość. Pomyśl o swoich myślach i emocjach. Kiedy jesteś pełen radości i pozytywności, czujesz się lekki, unoszący się, jakbyś wibrował na wyższej częstotliwości. Podobnie, gdy jesteś smutny lub negatywny, czujesz się ciężki, przygnębiony, jakbyś wibrował na niższej częstotliwości. Prawo korespondencji. To prawo stwierdza, że to, co dzieje się w tobie, odpowiada temu, co dzieje się na zewnątrz ciebie. Mówi, że twoje wewnętrzne uczucia i myśli bezpośrednio wpływają na twój świat zewnętrzny. Tak jak wewnątrz, tak na zewnątrz. Proklamuje. Jeśli czujesz się dobrze ze sobą, wszystko wokół ciebie wydaje się wspaniałe. Jeśli czujesz się źle, wszystko wokół ciebie wydaje się złe. Jeśli czujesz wewnętrzny spokój, wszystko wokół ciebie jest spokojne. Ale jeśli czujesz się wewnętrznie zdezorientowany, będziesz czuć stres w swoim życiu. Stajesz przed potężną prawdą. Jesteś architektem swojej rzeczywistości. Masz w sobie moc kształtowania swojego zewnętrznego świata poprzez zmianę swojego stanu wewnętrznego. Myśli, które myślisz, przekonania, które trzymasz i postawy, które przyjmujesz, wszystkie te malują żywy obraz, który staje się twoim życiem. Rzeczy, o których myślisz, stają się rzeczami, z którymi musisz żyć. Aby zmienić swój świat, musisz najpierw zmienić siebie, a świat zewnętrzny odzwierciedli to. Prawo przyciągania. To prawo stwierdza, że podobne przyciąga podobne. Cokolwiek skupiasz swoją uwagę, czy to pozytywne, czy negatywne, przyciągasz do swojego życia. To nie jest tylko filozofia, ale zasada, która została uznana przez starożytne kultury, fizyków kwantowych i ludzi sukcesu na całym świecie.
Prawo przyciągania jest bardzo podobne do prawa wibracji. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, kim jesteś. Prawo przyciągania mówi również, że musisz wierzyć, że możesz zdobyć to, czego pragniesz. Jeśli chcesz przyciągnąć pieniądze, ale nie widzisz, jak to jest możliwe i wątpisz, że się to stanie, jesteś jak fala na oceanie, pchana przez wiatr. Nie możesz oczekiwać, że przyciągniesz coś, w co nie wierzysz, że możesz zdobyć. Jeśli chcesz dobrego zdrowia, musisz dbać o siebie, jakby twoje życie od tego zależało. Jeśli chcesz pieniędzy, bądź hojny, a one wrócą do ciebie. Jeśli chcesz miłości, zacznij od kochania siebie i innych. Prawo zainspirowanego działania. To prawo sugeruje, że chociaż możesz wizualizować, afirmować i dostosowywać swoje myśli do swoich pragnień, nic się nie zmieni, dopóki nie podejmiesz działania. Jednak nie jest to zwykłe działanie, ale zainspirowane działanie, które pochodzi z miejsca zgodności z twoimi pragnieniami, intuicją i wewnętrznym przewodnictwem. To prawo jest siłą napędową za manifestacją twoich marzeń. Podczas gdy prawo przyciągania pomaga dostosować twoje myśli i uczucia do twoich pragnień, prawo zainspirowanego działania napędza cię do poruszania się w kierunku tych pragnień. Jest to most łączący niewidzialny świat myśli z namacalnym światem rzeczywistości. Aby zdobyć to, czego chcesz, musisz odegrać swoją rolę. Zainspirowane działanie nie jest wymuszone, nie rodzi się z desperacji czy strachu. Zamiast tego jest to radosny i entuzjastyczny ruch w kierunku twoich pragnień. Czuje się naturalnie, bez wysiłku i w pełnej zgodności z tym, kim jesteś. To moment, kiedy jesteś tak podekscytowany swoją wizją, że jesteś przyciągany do działania nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że chcesz. Prawo transmutacji energii. To prawo mówi, że wszystko, w tym twoje myśli, uczucia i słowa, jest zbudowane z energii, a energia nie może być stworzona ani zniszczona, tylko zmieniana z jednej formy w inną. Kiedy myślisz lub czujesz coś, to nie zatrzymuje się na tym etapie, ale przekształca się w coś, co trafia do wszechświata. To prawo jest podstawą powiedzenia: myśli stają się rzeczami. Musisz wiedzieć, że jakiekolwiek myśli i uczucia masz, tworzysz i przyciągasz coś w odpowiedzi na te myśli. Dlatego musisz wybierać dobre myśli i uczucia świadomie. Nie rozmyślaj zbyt długo nad złymi myślami, inaczej mogą przekształcić się w złe sytuacje. Prawo przyczyny i skutku.
To prawo mówi, że otrzymujesz to, co dajesz. To, co robisz innym lub światu, wróci do ciebie. To prawo karmy. Wszystko, co dzieje się w życiu, ma swoje przyczyny. Rzeczy dzieją się albo dla ciebie, albo z powodu czegoś, co zrobiłeś. Jeśli robisz dobre rzeczy, korzysta tobie. Jeśli robisz złe rzeczy, również cię to dotyczy. Za każdą akcją jest równoważna i przeciwna reakcja. Zrozumienie tego prawa daje ci wiedzę, że jeśli chcesz zmienić skutki, które doświadczasz, musisz zmienić przyczyny, które wprowadzasz w ruch. Rządzisz tego, co siejesz. Nigdy nie zbierzesz mango, jeśli posiejesz jabłka. Nigdy nie zbierzesz miłości, jeśli siane jest nienawiść. Dostajesz dokładnie to, co wysyłasz w świat. To, co dajesz, to to, co dostajesz. Jeśli dajesz miłość, otrzymujesz miłość. Jeśli dajesz pieniądze, otrzymujesz pieniądze. Co krąży dookoła, to wraca z powrotem. To, co robisz lub mówisz, nie znika, zawsze wraca, aby cię nagrodzić lub skrzywdzić. Może to nie wracać natychmiast, ale wróci. Prawo wynagrodzenia. To prawo jest połączone z prawem wibracji, przyciągania, przyczyny i skutku oraz transmutacji energii. Mówi, że będziesz wynagradzany wprost proporcjonalnie do wartości, którą dostarczasz innym, światu. To zamyka w sobie zasadę, że tak jak dajesz, tak otrzymasz. Wartość, którą dodajesz innym, społeczeństwu lub światu, nieuchronnie wróci do ciebie. To prawo nie ogranicza się tylko do monitorowania twoich zysków materialnych. Przekracza ono fizyczną rzeczywistość, obejmując miłość, dobroć, radość i pokój. Gdy dajesz miłość swobodnie, znajdziesz miłość. Gdy rozsiewasz radość, doświadczasz radości. Prawo relatywności. To prawo mówi, że nic samo w sobie nie jest dobre ani złe. Rzeczy są tym, co ty dla nich zdecydujesz. Wszystko sprowadza się do znaczenia, które im nadajesz. To prawo namawia cię do odsunięcia się od twoich indywidualnych doświadczeń i spojrzenia na nie z szerszej perspektywy. To, co wydaje ci się poważnym problemem, dla kogoś innego może wyglądać jak mała przeszkoda w porównaniu z wyzwaniami, z którymi się zmagają inni. Podobnie, to, co postrzegasz jako małe osiągnięcie, dla kogoś innego może być marzeniem. Prawo relatywności mówi ci, że nie musisz oznaczać wszystkiego wokół ciebie. Gdy coś się dzieje, nie musisz mówić, czy to jest dobre czy złe. Zamiast tego możesz spojrzeć na to jako na efekt przyczyny, którą decydujesz się nadać właściwe znaczenie wszystkiemu w swoim życiu.
Wszystko, co dzieje się w twoim życiu, jest naprawdę neutralne. Jest pozytywne lub negatywne tylko dlatego, że tak to oznaczasz. Prawo polaryzacji. To prawo mówi, że wszystko ma dwie strony i wszystko ma swoje przeciwieństwo. Życie ma początek i koniec. Istnieje świat duchowy, a my żyjemy w świecie fizycznym. Jest biegun północny i biegun południowy. Istnieje boska energia żeńska i boska energia męska. Pary bliźniacze często wydają się bardzo różne, ale w rzeczywistości są jednym i tym samym. Jest gorąco i zimno, ale to po prostu różne stopnie tego, co nazywamy temperaturą. Istnieje dobro i zło, ale to po prostu różne stopnie tego, co postrzegamy jako moralność. Prawo polaryzacji w twoim życiu uczy cię, że nawet w najciemniejszych chwilach istnieje potencjał dla światła, a nawet w twoich największych zmaganiach są nasiona szansy. Pomimo twojego najgłębszego smutku, pojemność doświadczenia radości pozostaje. Prawo rytmu. Wszechświat ma naturalny rytm lub przepływ i nie lubi, gdy jest zakłócany. Naucza cię, że wszystko w wszechświecie porusza się w cyklach lub wzorach podobnych do ruchu wahadła lub zmiany pór roku. Tak jak przypływ i odpływ, tak jak dzień zamienia się w noc, a zima ustępuje wiosny, każdy aspekt życia podlega temu rytmicznemu ruchowi. To prawo przypomina ci, że twoje życie także podlega tym naturalnym rytmom. Prawo równowagi. Są czasy aktywności i czasy spoczynku, okresy wzrostu i okresy odwrotu, chwile radości i chwile smutku. Możesz uniknąć wielu problemów, będąc cierpliwym i pozwolić rzeczom dziać się naturalnie we własnym czasie. Chaos występuje, gdy próbujesz zmusić rzeczy do wydarzenia się według swojego harmonogramu. To nie działa i może sprawić, że poczujesz się sfrustrowany. Prawo płci. To prawo nie ma nic wspólnego z płcią męską ani żeńską, a wszystko z energetycznymi aspektami męskimi i żeńskimi w nas samych i wszechświecie. Bez względu na to, czy jesteś mężczyzną czy kobietą, istotne jest zrozumienie relacji między energiami męskimi i żeńskimi, które istnieją w każdym z nas. Nie ma energii, która byłaby lepsza lub gorsza, tylko energie, które są przeciwieństwami, ale współdziałają ze sobą. Zrozumienie prawa płci pomaga nam docenić znaczenie równowagi. Mówi nam, że aby osiągnąć nasz pełny potencjał, musimy zharmonizować zarówno energie męskie, jak i żeńskie w sobie. Chodzi o to, aby być kompletnymi osobami, nie chodzi o to, żeby być mniej mężczyzną lub mniej kobietą, ale o przyjęcie wszystkich aspektów naszej natury.
Podsumowanie. To są starożytne prawa, których najmądrzejsi ludzie Ziemi zawsze intuicyjnie wiedzieli i żyli według nich. Gdy nie stosujesz się do tych praw, to trochę jak walka przeciwko temu, jak działa świat, co sprawia, że życie jest naprawdę trudne. To nie tak, jakby ktoś cię karcił, ale życie może się czuć jak kara, ponieważ płyniesz pod prąd wszechświata. Jeśli jesteś jeszcze tutaj, dlaczego by nie podzielić się, które z tych praw stosowałeś lub planujesz zacząć stosować od teraz? Chętnie poznam twoje myśli. Życzę ci pięknego dnia.